Testuje i komentuje Piotr Carolewski. Zapnijcie pasy, ruszamy!
Aniona Silnika, czyli cześć wszystkim. Dziś przed nami Hyundai Kona, ale w topowej wersji N. No właśnie, N, czyli naprawdę fajnie, jak to w Hyundaiu. Pod maską coś ciekawego, czyli silnik zaczerpnięty z i30 N-ki, a to wszystko w małym, niby babskim, ale miejskim crossoverze. Samochód w teorii zdroworozsądkowy, jest praktyczny, całkiem ma pojemne wnętrze i oczywiście jest crossoverem do miasta, ale tak naprawdę jest to hot hatch z krwi i kości, który dostarczy Wam minimum komfortu, ale maksimum emocji, czyli coś, za co kochamy właśnie motoryzację, póki jeszcze jest spalinowa. Zapraszam!
Stylistyka.
No i na początku, jak zawsze, stylistyka przedniej części, natomiast zanim szczegóły, zobaczcie, czy macie subskrypcję oraz łapkę w górę, ponieważ te wskaźniki rozwijają ten kanał, a ja otrzymuję coraz to bardziej ciekawe bądź bardziej zdroworozsądkowe samochody na testy dla Was. Jeżeli chodzi o Konę w wersji N, to mamy wiele nawiązań właśnie do innych modeli z rodziny N, a także w tym pięknym, takim błękitno-majtkowym lakierze elementy czarne naprawdę się bardzo fajnie wyróżniają. W górnej części widzimy trzy takie coś, co udaje wlot powietrza, ale jest tylko atrapą. Fajnie wygląda, ale funkcji nie ma żadnej. Oraz właśnie podwójne lampy z czarnymi wnętrzami w technologii LEDowej. Górne kierunkowskazy oraz dzienne, a także dolne mijania oraz drogowe. Jeszcze w opcji nie mają technologii Matrix LED. Dokładnie co jest w nowej Konie po faceliftingu, mówiłem Wam w filmie z Koną N-Line. Tam było więcej o bagażniku, więcej o wnętrzu, a w tym filmie będzie dużo różnic dla wersji N, a także jeszcze więcej emocji podczas jazdy. Jeżeli chodzi o przód, to widzimy logo Hyundai'a dla wersji N, polakierowane w czarny, satynowy kolor, dla mnie świetnie wygląda, a także inny grill z wielkimi wlotami powietrza, podobnie jak ten dolny grill. Mają one funkcję, aby doprowadzić powietrze do tych przednich chłodnic, aby schłodzić olej, ciecz chłodzącą, a także skrzynię biegu. Również emblemat N po lewej stronie, po bokach są również kolejne wloty powietrza, które mają prawdziwą funkcję, natomiast jest to funkcja aerodynamiczna, nie chłodzą nam one chociażby przednich hamulców, z taką tu ładną płetwą także po bokach karoserii. Schodząc jeszcze niżej widzimy również radar, przednie czujniki parkowania, a także dolną listwę w kolorze czerwonym, która jest także w innych samochodach z rodziny N.
Sprawdź stronę doradcasamochodowy.pl. Pomożemy Ci dobrać samochód do Twoich potrzeb od A do Z, niezależnie czy nowy, używany, w finansowaniu czy za gotówkę. Zapraszamy!
No i teraz element w tym samochodzie najważniejszy, czyli serducho. Serducho znamy już z i30 N po faceliftingu, czyli jest to jednostka napędowa benzynowa, oczywiście 2 litry, 4 cylindry, a także turbina. Rozwija ona moc 280 koni mechanicznych, a także 392 Nm. I to wszystko napędza nam przednie koła dzięki przekładni dwusprzęgłowej, ośmiobiegowej, automatycznej. Do setki sprint 5,5 sekundy. I jest to po prostu bardzo mocna ośka. Dla osób, które wolą napęd na 4 koła, są również inne samochody, ale dla tych właśnie prawdziwych, pełnoprawnych, krwistych hot hatchy, no to Kona na bank się w nich plasuje. Nie ma jeszcze w opcji napędu na 4 koła, po prostu tak jest. No a teraz czas na stylistykę linii bocznej. Kona w wersji N ma się wyróżniać, chociażby tym, że jest pieruńsko sztywna. Więc wasze panie na pewno to pokochają, bo tutaj, znaczy głównie to panowie pokochają, ponieważ panie będą tu bardzo mocno się trzęsły. Auto naprawdę jest bardzo sztywne, nawet w tym trybie komfortowym jest bardzo, bardzo trzęsące wasze wnętrzności i zewnętrzności. Jeżeli chodzi o elementy wizualne, przede wszystkim elementy piano black na lusterkach, ciemne wykończenie okien, a także czarne relingi, ciemne szyby z tyłu oraz to ładna listwa łącząca nam spoiler z linią okien, która Wam oddziela dach od karoserii. Idąc dalej, felgi. Felgi 19 cali są to felgi kute, więc tu widzimy również walkę o niską masę rotującą. Na przedniej osi zacisk hamulcowy polakierowany w kolor czerwony z logiem N, a także tarcza hamulcowa o średnicy 360 mm. Również dokładki stylistyczne na progach, czerwony pasek, a także emblemat N zaraz przed tylną osią. No i zobaczcie, crossovery powinny być nudnymi samochodami do miasta, ale właśnie Kona N na pewno wizualnie nudna nie jest. Mamy wielki spoiler polakierowany w piano black, a pod tym spoilerem trzeci stop, ładnie kształt trójkąta, czyli nawiązują oczywiście do rajdów bądź do wyścigów Formuły pierwszej, a także idealnie ciemną tylną szybę. Podwójne lampy, górne lampy LEDowe, stopy oraz pozycyjne wyglądają bardzo agresywnie, dla mnie naprawdę kawał stylistycznej dobrej roboty, a także poniżej kierunkowskazy LEDowe oraz przeciwmgielny i cofania już w technologii żarówkowej niestety, podobnie jak oświetlenie rejestracji. To znowu zwykła, żółta żarówka. Trudno, pomijamy to. Logo Hyundai'a z tyłu jest już srebrne, z przodu było ładne, czarne, więc taka trochę brak konsekwencji, no ale wiadomo, z przodu było sportowo, z tyłu też jest sportowo, przyznajcie, kolory pomijamy, ponieważ najważniejszy element skrywa się na samym dole, czyli wielki dyfuzor, który ma funkcję głównie ozdobną. Nie ma żadnej funkcji innej, aerodynamicznej, po prostu ma funkcję ozdobną. Ma ten samochód wyróżnić. Na pewno tak go wyróżnia czerwony pasek oraz element w tym aucie, no już topowo najważniejszy, to dwie końcówki układu wydechowego. No zobaczcie, każda N-ka brzmi i również Kona N ma GPF-a, spełnia wszystkie normy Euro 6, 7, 8, 10, WLTP i co najgorsze, a mimo to brzmi. Można, można.
Samochód ma bagażnik, ale mówiłem o nim w wersji N-Line. W tym samochodzie najważniejszy jest jeszcze fotel kierowcy.
Wnętrze.
No i teraz miejsce kierowcy, czyli miejsce w tym samochodzie najważniejsze. W Konie N macie kilka bardzo ważnych wyróżników, na przykład fotele. Fotele są kompromisem jednak między komfortem, zagłówki są logowane w dwóch płaszczyznach, ale również trzymaniem bocznym, takim czysto sportowym, waszych ud oraz waszych schabików. Same fotele regulowane są elektrycznie w kilku płaszczyznach, lewy i prawy fotel, a także są dobrze wykończone elementami po bokach skórzanymi, a czy bardziej taką ekoskórą z niebieskim przeszyciem, a także czymś, co wygląda jak alkantara. Jest ona pikowana, ponieważ fotele są ogrzewane, a także wentylowane, czyli coś, co moim zdaniem chyba nie występuje w innych hot hatchach bądź w innych hot crossoverach. Sami przyznajcie, jak się mylę, trudno, mogę się mylić, ale chyba wydaje mi się, że to jest jednak w miarę ewenement w tym segmencie właśnie w Konie. Następnym elementem jest kierownica. Jest ona oczywiście mięsista, skórzana, wykończona niebieską nicią, a także pikowana po bokach, świetnie leży w dłoni. Oprócz tego spore łopatki od zmiany biegów, przekładni dwusprzęgłowej, a także sterowanie multifunkcją, zegarami, multimediami, tempomatem, wszystko z poziomu kierownicy, oczywiście z logiem N. Mamy również dwa bardzo ważne przyciski od trybu N, a także N Custom, czyli waszego preferowanego trybu, dostosowanego pod wasze właśnie preferencje. A także guzik NGS od chwilowego dostępnego maksymalnego momentu obrotowego w Konie N. Idąc dalej, zobaczcie również normalny, ręczny, aby było jeszcze więcej zabawy. W tym teście będzie trochę mniej jakby samych multimediach, ponieważ to omówiłem już w Konie N-Line. Podobnie jak tam, deska jest czarna, jest wykończona raczej z twardych plastików, podobnie jak boczki drzwi. Spasowanie naprawdę jest całkiem niezłe. Podobnie jak w Konie N-Line macie również czarną podsufitkę, czarne słupki A, B i C, a także czarne słoneczka, a w nich wielkie lusterka i lampeczki dla Was, piękne panie.
Jazda testowa.
No to jedziemy Koną N. Byłem tego samochodu bardzo ciekawy, tym bardziej właśnie, że ma silnik z i30 N-ki. Jest od N-ki trochę cięższa. Co z tego, skoro i tak daje Wam tyle samo frajdy, a nawet chyba więcej. Zobaczcie. Tryb N, a teraz NGS, czyli dawacz emocji. Tryb manualny, bez launch control. Po co?
Aż kurde, skrzynia tak przyjemnie kopie w plecy, to jest przedni napęd. Ale i tak zmiana biegów odbywa się bardzo brutalnie w tym samochodzie, właśnie w tym trybie N, co osobiście uwielbiam. Trzeci bieg, elastyczność naprawdę zachwycająca. Redukcja do hamowanko, kierunkowskaz, żeby nie było, pyk. No właśnie, to jest droga trochę drugiej kategorii, znaczy to jest droga bez dziur, ale bardzo nierówna. I to jest droga idealna, jeżeli panowie są na prawym fotelu, a panie są na lewym fotelu, ponieważ jest to droga trzęsących cycków. W tym samochodzie tryb N naprawdę jest bardzo brutalny. Na idealny asfalt jest znakomity. Samochód niemalże podnosi jedno koło, jeżeli bardzo mocno wchodzi w zakręt, auto naprawdę jest bardzo sztywne i go wyróżnia to normalna Kona, a właśnie Kona N. NK ma wiele usztywnień w zawieszeniu, w stabilizacji, także w karoserii. Natomiast zawieszenie ma niby trzy tryby. Tryb normalny, sportowy i sportowy plus. Sportowym plus, no macie, śpiącego policjanta. Przejeżdżałem przez niego wolno. I tak jest zawsze. Więc osoby na tylnej kanapie w tym samochodzie naprawdę mają ciężko. Nawet w tym trybie normalnym zawieszenie jest betonowe. Jest trochę bardziej bądź mniej betonowe. W trybie N jest istnym betonem. W trybie normal jest po prostu takim troszeczkę delikatnym żelbecikiem. Także naprawdę zawieszenie w tym samochodzie jest stworzone, by być hot hatchem. Kto kupuje hot hatcha? Ktoś, kto chce mieć samochód właśnie inny, właśnie jakiś. No i Kona na pewno jest samochodem jakiś. Ona daje Wam sporo emocji, daje Wam sporo frajdy z jazdy i daje Wam również doznania akustyczne. Nie musi być szybko, 40 na godzinę. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. To uzależnia. Zobaczcie, samochód spełnia wszystkie normy głośności, emisji spalin, wszystkiego, co tylko się da. A mimo to daje właśnie doznania akustyczne, czyli coś, co dla mnie jest w tej chwili w samochodach już rzadko występujące. A właśnie wszystkie N-ki potrafią dawać Wam właśnie trochę dźwięku z wydechu, nie z głośników. Ok, z głośników też delikatnie to podbija, ale właśnie z wydechu. No i teraz mamy drogę z zakrętami. Mało tego, samochód na ekranie sugeruje: kierowco, droga z zakrętami, więc zredukuj, wejdź w tryb manualny i przypierdziel. Owszem, gubi trakcję, nawet na suchym asfalcie. Ale właśnie taka powinna być mocna ośka. Ona powinna Wam dawać walkę z tym samochodem, powinna dawać maksymalną ilość frajdy właśnie w zakrętach i przy wyjściu z zakrętów, kiedy działa szpera.
Wtedy to auto mówi, wyciąga Was z każdego zakrętu, ono tak wyrywa Was z tych zakrętów. Czasami występuje w niej tak zwany jakby syndrom wyrywania kierownicy i walczymy z tym autem, ale właśnie o to chodzi w tym samochodzie. Chodzi o to, żeby trochę z nim powalczyć, trochę się nim pocieszyć. W trybie N również układ kierowniczy ma także trzy ustawienia tej siły wspomagania. W tej chwili jest bardzo sztywno, jest bardzo precyzyjnie. Auto jest naprawdę, to jest crossover, a on jest tak precyzyjny, jest tak naprawdę responsywny dla kierowcy. Oczywiście z tyłu jest już zawieszenie wielowahaczowe w tym samochodzie, więc ono także daje Wam więcej tego tak zwanego po angielsku feedbacku, moi drodzy, na Wasze tutaj schabiki, tego co dzieje się na tylnej osi. Oj, Koreańczycy zatrudnili gościa z BMW i od tej pory potrafią robić naprawdę fajne samochody sportowe, które są samochodami z jednej strony w miarę codziennymi, rodzinnymi i też trochę rozsądnymi, ale z drugiej strony NGS, redukcja. <laughs> Jesteście takim typowym, nie wieśniakiem, takim właśnie typowym fanem motoryzacji. Takie słowo powinno w tym samochodzie być najczęściej używane. A teraz miejscowość, tryb normal, uciszamy wydech, chillujemy się, wentylujemy fotel kierowcy, bo jest 31 stopni, jest bardzo gorąco, a mimo to Kona ciągle oddycha pełnym płucem. Oczywiście samochód niestety nawet w opcji nie ma jeszcze żadnych tarcz, chociażby dwuczęściowych, które by były trochę bardziej skuteczne, na przykład właśnie w ciepłą temperaturę. Są tu spore tarcze, jak na ten samochód, jak na jakby jego ogólnie gabaryt bądź jego masę, ale mimo to potrafimy dohamować kilka razy mocniej i hamulce już tracą tą swoją maksymalną skuteczność, więc po prostu o tym pamiętajcie. Natomiast samochód potrafi być również takim normalnym samochodem, załóżmy do miasta, na wieś, bądź na przykład do szkoły. Jest całkiem sporo miejsca na tylnej kanapie, bagażnik przeciętny, ale jednak jest. No i przede wszystkim ten samochód potrafi być takim normalnym samochodem w miarę ekonomicznym, bo tak, spalanie to jest bardzo ważny punkt właśnie hot hatchy, tym bardziej przy obecnych cenach paliwa. Spalanie w mieście to mniej więcej 9 litrów, przy dynamicznej jeździe, używając trybu N, używając tego NGS-a, no da się zrobić 18. No ale to są emocje, które po prostu kosztują Was cenne litry paliwa. Spalanie takie zupełnie realne z miasta, przy dynamicznej jeździe, ale bez przesady, to około 12 litrów. Najmniej, ile miałem w mieście, to w okolicach 8 litrów. Z kolei autostrada, skrzynia ośmiobiegowa, co pomaga w ekonomii na autostradzie, do 120, nawet około 7 litrów. Przy 140 w okolicach 7,5 litra benzyny na 100 km. Z kolei krajówka do 90 za tirem na spokojnie, Piątka, da się tak zejść. Taka normalna jazda z wyprzedzaniem, ale znowu przepisowa, to mniej więcej 5,5 do 6 litrów. Kona N ma dokładnie takie same walory jakby praktyczne i użytkowe, jak miała Kona N-Line. Tam dokładnie o tym mówiłem, o widoczności, o lusterkach. Samochód oczywiście ma całą masę asystentów, ma również martwą strefę w lusterkach, ma również asystenta linii i także całkiem dobre światła LEDowe, które w szczególności w nocy naprawdę świecą dobrze, ale jeszcze nie mają w opcji matrix LEDów. Ale wjeżdżamy na obwodnicę, więc znowu manual, NK, NGS, redukcja do jedynki. I pięknie wchodzą kolejne biegi. Nawet head-up display ma trzy opcje ustawienia, w tym także opcję sportową, która Wam pokazuje idealnie, kiedy będzie odcinka, tyk, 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 żeby wbić kolejny bieg. No właśnie, w samochodzie jest twarda odcinka. To jest kolejny element, uważam, z aut sportowych, który jest w Konie N. Czyli mamy, załóżmy, wbitą dwójkę, jest tylko tyt, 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 tyt i auto Wam nie wbije kolejnego biegu, po to, abyście mogli wyjść pełną petardą, chociażby z zakrętu. Znam to na przykład z Audi RS, ale w Hyundaiu również jest twarda odcinka. Kona N jest normalnym samochodem, na przykład w trasę, patrzcie. Tempomat aktywny, utrzymanie pasa ruchu, ustawiam sobie odległość, również prędkość. No i auto idealnie utrzymuje linię i Was wyręcza w trasie, więc to samochód naprawdę do wszystkiego. Może nie do wszystkiego, samochód do większości czynności. Tak o, na autostradę daje radę. Całkiem fajne wygłuszenie, a także całkiem akceptowalne spalanie. W mieście również samochód, który jest, no i powiedzcie, że nie jest. Jest krzykliwy, ma wielki spoiler, większe felgi i oczywiście strzela, ale o to chodzi w hot hatchach. Jeżeli chodzi o jego zawieszenie, zawieszenie tutaj raczej jest w nim bezkompromisowe, bo na tym trybie normalnym zawieszenie jest zawsze sztywne. W trybie N jest ono już po prostu turbo, turbo żelbetonowe, ale w tym trybie normal da się z tym żyć. No, dziecko z tyłu będzie raczej zachwycone, natomiast wasza małżonka, która nie lubi samochodów sportowych, a woli crossovery, no to z jednej strony ma takie trochę déjà vu, no bo macie crossovera, więc o kochanie, super samochód, bardzo ładny crossover, piękny lakier, a potem kurde, co to za zawieszenie? Weź do jakąś opcję największą, to jest największa opcja, a tam wiesz, także samochód naprawdę, zawieszenie jest raczej bezkompromisowe, czy to w NC, czy nie w NC, po prostu zawsze jest mniej bądź bardziej twarde. A teraz czas podsumowań Kony N. Spędziłem z tym samochodem tydzień czasu i naprawdę miałem okazję jeździć w deszczu, na suchym, na mokrym asfalcie, w górach, po zakrętach i samochód przede wszystkim daje Wam frajdę z jazdy, ale przy tym zachowując ten taki bardzo brutalny i mechaniczny charakter mocnej ośki, co osobiście bardzo lubię. Oczywiście, że ma wady i zaczniemy jak zawsze od wytykania mu wad.
W samochodzie jest normalny ręczny, więc nie ma autoholdu, to może być dla Was wada. Kolejne, plastiki, no one są raczej twarde, na desce, na drzwiach, z tyłu są twarde, spasowane są nieźle, ale jednak ich jakość jest taka raczej przeciętna. Następnie wyrywanie kierownicy. To jest coś, co występuje w mocnych ośkach i również występuje w Konie N. Samochód często przy nierównej nawierzchni, przy wyjściu z zakrętu, potrafi delikatnie walczyć z tą kierownicą, abyście po prostu Wy jeszcze bardziej z nim walczyli. A także, jak to w samochodach sportowych, zawracanie tym samochodem jest raczej udręką. Promień skrętu jest w nim gigantyczny, no ale znowu, to jest tego samochodu chyba bardziej cecha niż wada. Po pierwsze, bardzo wygodne fotele. To są sportowe fotele z dobrym trzymaniem bocznym, ale mimo to mają wentylację i mają po prostu miękkość pod Waszą pupą, co w szczególności na przykład na autostradzie jest dla Was wygodne. Koniec, kropka. Dwa. Sporo miejsca na tylnej kanapie. Dla Waszych pociech, dla Waszych małżonek, dla każdego z tyłu będzie w miarę wygodnie. Szpera, która naprawdę daje Wam sporo doznań sportowych i właśnie to wychodzenie z zakrętu pełnym butem, a także przy zakrętach jeszcze jest w nim twarda odcinka. Wydech. W każdym Hyundaiu z rodziny N wydech jest bardzo dobry i również w Konie N, mimo GPF-a, wydech jest głośny, strzela, jest popcorn, czyli tak jak powinno być właśnie w hot hatchu. Kolejne to oczywiście silnik i cały układ napędowy. Reakcja na gaz błyskawiczna, elastyczność znakomita. 2 litry pojemności w dosyć małym samochodzie wystarczy naprawdę większości kierowców, którzy mają sporo sportowych aspiracji. A także same tryby jazdy, które ten samochód mocno zmieniają. W trybie normalnym, tak jak w tej chwili jest cicho, z głośników jest cisza i również z wydechu jest cisza. W trybie tym już bardziej sportowym, czyli sport, delikatne strzały, troszkę sztywniej, a w trybie Sport Plus macie już mocne strzały, macie maksymalną sztywność układu kierowniczego, a także zawieszenia oraz oczywiście reakcji na pedał gazu i również ustawień mechanizmu różnicowego na przedniej, czyli po prostu jakby szpery na przedniej osi. Także w tym samochodzie te ustawienia możemy sobie kustomizować pod siebie. Mamy ten tryb N-Custom, gdzie tak jak ja sobie chociażby ustawiłem, wszystko na Sport Plus, ale zawieszenie na normal, żeby jednak nie potracić ostatnich plomb w moich cennych zębach. To jest moje spotkanie z Koną N. Po Konie N-Line czekałem właśnie na prawdziwą N-kę. N-Line jest samochodem kompromisowym. Ten samochód jest samochodem raczej bezkompromisowym i właśnie taki powinien być hot hatch. Wiem, to jest hot crossover, ale wciąż dla mnie jest to naprawdę pełnoprawny i pełnokrwisty hot hatch. Jak się podobało, dajcie suba, dajcie łapkę w górę i podzielmy się opiniami. Co wy byście kupili, chcąc kupić samochód właśnie w okolicach 300 koni, który da Wam sporo frajdy i będzie jeszcze mocną ośką, a nie takim trochę nudnym może już napędem na 4 koła. Dzięki bardzo, pozdrawiam!